Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w Systemie Miłości. Dzisiaj będą nam troszkę chyba przeszkadzać, bo tam jeszcze o późnej porze <laughs> wiercą, wprowadzają się jacyś nasi aniołowie, więc trzeba to zrozumieć akurat w tym momencie, kiedy ja nagrywam. <laughs> No tak właśnie jest. Ale nie ma się czym przejmować, bo wszystko musimy tolerować. Kosmos zionie ogniem i też musimy to tolerować. Jakieś meteoryty latają, jakieś asteroidy w koło, które mogą uderzyć i uderzą pewnie, tak jak ten młot tam u góry, który dzisiaj jest. Ojciec Pio mówił, że w następnym pokoleniu będą uderzać już meteoryty w ziemię, więc powiedział, że będzie niebezpieczniej. <clears throat> Trzeba <laughs> chodzić w parasolkach chyba. No ale jak taki kilometrowy będzie leciał <laughs> kawałek skały, to raczej parasolka nam nie pomoże. Żartuję oczywiście. Ale nie, w tym, co mi ojciec powiedział, to tak, że będą w następnym pokoleniu uderzać. Więc bomba atomowa to będzie pikuś <laughs> wobec tego, co będzie, jakie będzie uderzenie gdzieś tam w kulę ziemską, bo już coraz bliżej niektóre skałki sobie krążą. No ale to nie o to chodzi, żeby się straszyć, bo umrzeć trzeba, niezależnie czy nas odparuje, czy umrzemy naturalnie. Nikt nie uniknie śmierci, jak ojciec mówi, każdy, kto się urodził, musi umrzeć. I ja, i ty, i każdy inny, i mucha, i mrówka, i osa, i pszczoła, i zwierzątka, wszystkie inne, i kaczątka, i łabądki, <laughs> i wszystkie. Dzisiaj byłem nad stawem z Majką i mamą jej, ale dzisiaj łabądki gdzieś się skryły w szuwarach, chyba opłakują swojego jednego, bo straciły. Nie wiadomo, czy to lis, czy ktoś zaatakował, <clears throat> czy jakiś pies, bo tam wychodzą ludzie z psami, puszczają. Być może one wyszły na zewnątrz i widziałem, jak właśnie były w wodzie jeszcze na przykład parę dni temu z tymi małymi i ktoś szedł z psem, to uciekały z daleka, bały się psa, nawet jak były w wodzie.
Widocznie są zagrożeniem <clears throat> dla nich psy. Być może tak się stało, ale my musimy iść swoją drogą, jak i one swoją. I nieważne, czy się kosmos skończy, bo na pewno się skończy, będzie koniec świata kiedyś. Świata. Najpierw tej Ziemi, Słońca, przecież galaktyk jest miliardy miliardów. Słońca będą gasły i rodziły się jeszcze nowe i rodzą się nowe. Tak samo jak ojciec mówił, że wyszliśmy z nieba, ale jeszcze się zdarza. Mówi, że do dzisiaj niektórzy z nieba wychodzą, nie żeby pomagać, tylko żeby po prostu skosztować tego świata, no i się wpakują potem takimi Putinami albo kimś tam się stają za jakiś czas, <clears throat> bo nie mają jakiejś misji, tylko wychodzą po prostu jeszcze, żeby z ciekawości, z wolności. Mają wolność, mogą wyjść, ale wrócić jest gorzej. <laughs> Niestety jest gorzej wrócić, bo tak się pobrudzimy strasznie, że zapominamy w ogóle, że niebo istnieje, że duszę mamy, czym jest świadomość, czym jest nasze ciało. No widzimy, rodzimy się i nie wiemy nic tak naprawdę. <clears throat> Większość ludzi rodzi się, nie wie nic o sobie, umiera i dalej nic nie wie. Kiedyś ojciec Pio o naukowcach też powiedział, że umierają, mówi, że zjedli zęby, tak oni mówią, zjedli zęby na wiedzy, zsiwieli i dalej nic nie wiedzą, pomimo że ogrom książek naukowych napisali i dalej nic nie wiedzą. No ktoś coś wie? <laughs> Ja nie spotkałem, żeby ktoś coś powiedział, że coś wie. Nawet papież nie wie, a co dopiero jacyś ezoterycy nawiedzeni, stuknięci <clears throat> w szyszynkę chyba, <laughs> bo ta szyszynka im chyba już zwapniała i mają <clears throat> halucynacje. <clears throat> Niemniej rzeczy dziwne się dzieją. Ale my musimy iść drogą naturalną. Nie patrzmy na to, co się dzieje wokół nas, choćby bomby biły, my musimy iść swoją drogą, tak jak ojciec mówi, mamy się uśmiechać i iść do przodu. Czy nas walnie, czy nie, musimy żyć, nic na to nie poradzimy. Czy jesteśmy biedniejsi, czy jeszcze biedniejsi, czy bogaci, nie ma znaczenia. Trzeba rozwijać cywilizację do miłości oczywiście, bo w tej chwili się rozwija do nienawiści i do materializmu, ideologię. To jest zła cywilizacja w tej chwili. Mamy dbać o to, żeby się szybko rozwijać i wrócić do nieba, jak ci aniołowie, co powychodzili, jeszcze dzisiaj niektórzy wychodzą. Niepotrzebnie wychodzą. Ja już bym nie wyszedł drugi raz. <laughs> Widocznie tam niektórzy mają tak, że chcą se wyjść, no to idą.
Jezus i inni wielcy, którzy schodzili, Ojciec Pio czy Franciszek, czy inni, którzy schodzili na ziemię po to, żeby pomagać, to wiedzą, co to znaczy. I mało tego, jeszcze nieraz się rodzili. Fulla mówiła, Fulla Horak ta właśnie, książka o niej jest, już katolicy wydali, do której ja jeździłem z wieloma osobami, z Ludwikiem, Ojciec Pio nas sam posyłał do niej. <clears throat> Powiedział mi, że to jest twoja najbliższa rodzina. Fulla Horak właśnie. To ona mówiła, że Jezus żył na wielu planetach już, <laughs> nie tylko na tej. I to, co Kościół zrobił, to oczywiście zmanipulował wszystko, te ofiary, to wszystko tam msza. W ogóle tego nie było. <laughs> I nie musi być. Przecież większość ludzi nie chodzi na mszę na tym świecie <laughs> i się zbawiają. Nawet ateiści się zbawiają, którzy ani raz na mszy nie byli, a się zbawiają, więc trzeba to inaczej podejść do tego i <clears throat> nie mówić, że Kościół to jest jedyna prawda na tym świecie. To nie jest jedyną prawdą. Było przez wieki tak, że jak ktoś się sprzeciwstawił Kościołowi, no to oczywiście, że mordował tych ludzi albo na banicję, albo gdzieś tam wywalał poza kręgi, klątwy nakładał, no i na ogół nabijał na pale, <laughs> palił na stosach, zwłaszcza te zielarskie panie, które ziołami się zajmowały, <clears throat> uważali, że to jakieś magia czarna i tak dalej. Kościół sfiksował, bo tam nie chodziło o Kościół, tylko o władzę, o głupotę, o infantylizm duchowy. Tylko o to chodziło. Jana od Krzyża, Teresę Wielką też chcieli spalić przecież. <laughs> Kościół by tylko palił, palił tak jak Putin i walił bomby, gdyby się dało. <clears throat> No ale na szczęście już tak nie robi, na razie <laughs> przynajmniej. Nie, już nie będzie robił. Odnowi się wszystko. Te czasy minęły. Teraz jeszcze imperialiści, jeszcze władcy tego świata mają <clears throat> mózgi skurczone do kropeczki i nie myślą. Natomiast mają potężne, potężne ego. <laughs> Wielkie ego i egoizm, zakochanie w sobie, w swojej świadomości, w swoim ciele, którego w ogóle nie rozumieją, po co mają nawet, a rządzą. <laughs> Embrion rządzi światem, który się wykształcił i dostał nogi, ręce, oczy, uszy, słuch, mowę, <clears throat> no i próbuje podbić świat. Embrion. <laughs> Jak wczoraj mówiłem, plemnik. <laughs> Plemnik połączony tam z jajeczkiem się wygłupia teraz. <clears throat> Życie to nie jest plemnik i jajeczko, to jest tylko fizyka, chemia, nic więcej. Alchemia to już jest wyższy stopień, natomiast duchowość to jest najwyższy stopień.
Bo świadomość jest duchowa, nie jest połączona z ciałem. Ojciec mówił, że tutaj to ciało jest tylko powłoką na duszy. No i jesteśmy zdani na ciało, tak? Ojciec powiedział, dusza jest zdana na ciało, bo taką ma zasługę jakby, na tyle ją stać i taką dostała w nagrodę to ciało. No widzicie, co to za nagroda, jak musimy umierać, chorować, męczyć się i wszystkie inne rzeczy musimy robić. Dlatego musimy się wyzwolić. To musi być miłość wyzwoleńcza do pokoju, radości, spokoju. Bo ojciec mówił też, najważniejszy jest spokój. Najważniejszy. A gdzie mamy spokój? Cały świat teraz kipi. Czy rzucą tą bombę atomową, czy nie rzucą? <clears throat> No cóż, samiśmy się wpakowali w takie cywilizacje i sami ją kształtujemy i to mamy, co chcemy. Jak wybieramy głupich ludzi, idziemy na wybory i takie PO wybieracie, przecież oni to są zdrajcy. Wszyscy, jak jeden. Oni są chorzy po prostu. Jak ja słucham <laughs> ich, to po prostu no nie są normalni. No. Wszystko odwrotnie. <clears throat> Pisowcy też zresztą, nie? Ale to naprawdę świat polityki jest okropny. Tak nie powinno być. A nie tylko polityki, bo i Kościół robi to samo. Niby posługuje się Bogiem, ale co z tego? Żadnego rozwoju duchowego tam nie ma. Im tylko zależy na tym, żeby być na nabożeństwie, na mszy i potem papa, coś tam, paczkę zrobić, wysłać komuś i to wszystko. <clears throat> Dobra, przeczytam, nie no, to teraz się pomódlmy za tych wszystkich <clears throat> aniołów, którzy pobłądzili i za nasze sprawy osobiste też, żebyśmy mogli szybciej iść do nieba, żeby cywilizacja miłości, system miłości mógł się rozwijać. Będzie wtedy lepiej. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, którzy jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Nie koncentrujmy się na sobie, naprawdę. Nie bądźmy psychologami fałszywej miłości wobec siebie, <clears throat> bo to jest niedobre. Koncentrujmy się na boskiej energii, która jest miłością, ogarnia wszystkich i na niej się mamy skupiać, nie na sobie. My jesteśmy cząstką, tylko stworzeniami, ojciec mówił, tylko stworzeniami. Nie mamy takich właściwości jak Bóg, absolutnie. Bóg ma wszystko, my jesteśmy na wzór, na podobieństwo jakieś tylko. Jako duszę nawet, nie mówię o ciele, bo ciało to tam zgnije niedługo, ale Bóg to Bóg, my to nie Bóg. <laughs> Pamiętajcie.
Kochać trzeba Boga, wtedy będziemy byli szczęśliwi. Jak przestaniemy kochać Boga, nie będziemy szczęśliwi. Nawet jakbyś kochał ludzi, to też nie będziesz szczęśliwy. Tylko Bóg daje szczęście. Bo On jest emanacją. Jeśli się wszyscy przetworzą w miłość do Boga, no to wtedy <laughs> jest pięknie. To wtedy już nie myślimy, że kochamy Boga, tylko kochamy wszystko, bo wszystko jest Bogiem tak naprawdę. Kiedyś to odkryjemy. Bajkę wam przeczytam jeszcze. Na ogromnej gwieździe, miliony razy większej niż słońce, mieszkała fantastyczna bogini, Fantazja. <coughs> Niestety. <coughs> O, jeszcze to parę dni potrwa, nim to wszystko, <laughs> ten katar to wszystko puści. Myśli jej przenikały w głąb wielu układów planetarnych, na których żyły różne rasy i cywilizacje. Ktokolwiek boginię poprosił o dar fantazjowania, ona chętnie spełniała życzenia. Jedna istota z ziemi bardzo pragnęła tego daru. Bogini sprawiała, że fantazje po czasie stawały się realne i prawdziwe. Zesłała więc ziemskiej istocie więcej wolności i wyobraźni, by mogła ona poprzez fantazję odnaleźć swoje bajkowe gniazdko. Życie tej osoby odtąd stało się fantastyczne. Nigdy się nie smuciła, nie wpadała w przygnębienie, nastroje i nie odczuwała cierpienia. Przeszłość puściła w zapomnienie, a przyszłość widziała tylko w jasnych kolorach. Jej fantazje szybko stały się rzeczywistością. Cokolwiek zapragnęła, to miała. Wieści z kosmosu mówią, że mało kto z mieszkańców Ziemi prosi boginię o choć troszkę fantazji. <laughs> No. Trzeba mieć fantazję, żeby wejść do nieba. Kto nie ma fantazji, a próbuje tylko mieć fantazję materialistyczną, na początek może być tam troszkę. A potem trzeba już iść w transcendencję, bo Bóg jest miłością transcendentną, wspaniałą dla wszystkich, jednakową, a jednocześnie dla wszystkich inną. To trudno zrozumieć jest nam, człowiekowi, który ma mózg splamiony komórkami szarymi i ciałem, chemią. To nie są boskie energie, tylko ludzkie. Takie jak ziemia, czy inne, czy piach, muł, to my takie, z tego jesteśmy stworzeni tak naprawdę, z tego mułu. <laughs> Ciało ludzkie to taki muł. <clears throat> Wszystko się tam kręci, jakieś pompy, jakieś rurki, żyłki, nie wiadomo co. Wszystko się to kotłuje.
<laughs> I niby żyję. A tak naprawdę to nie żyjemy. No bo co to za życie, jak za chwilę umrzesz i tak. Więc trzeba szybko się mobilizować, wchodzić w energię transcendencji, miłować Boga, wtedy pokochamy cały świat. Dlaczego miłość nie jest kochana? Franciszek z Asyżu krzyczał. Nie mówił, że kochajmy bliźniego czy siebie samego. To nie jest ważne. Ważne jest miłość, żeby kochać, która jest wszędzie, wszyscy ją posiadamy. Ale przede wszystkim miłość od Boga, bo ona jest największa, najpotężniejsza. I wtedy udziela nam się ta miłość i możemy kochać wszystkich, zapominając o swojej miłości. My się unicestwiamy, z miłości się unicestwiamy. <clears throat> Pamiętajcie, trzeba się unicestwić z miłości. Wtedy odczujesz transcendencję, inaczej nie ma szans. Jeśli będziesz się podbudowywał swoim ego, które jest <clears throat> również zamotane w miłość człowieka, to będzie trudno. Dziękuję serdecznie wszystkim, że mi pomagacie, żebym tu też przetrwał. <clears throat> Czynsze popłacił i tak dalej. Ja się odwdzięczam moją wiedzą, książką, z której nie zarabiam, nie chcę nie zarabiać na tej książce, na tej wiedzy. Wszystko daję wam praktycznie za darmo, ale dzięki wam też funkcjonuje. <clears throat> Darmo daliś, darmo otrzymałeś, darmo dajcie. Daj, no tak właśnie, darmo. Wy darmo i ja darmo. I mamy wszystko za darmo, bo <laughs> nie, bo tak naprawdę jest za darmo. No tak jest nie, bo nie, tam się nie tyra, nie pracuje. Tylko tutaj w kosmosie musimy trochę popracować, ale to też źle. Ojciec Pio, rozmawiałem z nim na ten temat, że 2, 3, 4 godziny góra dziennie, że się powinno pracować. Resztę trzeba się poświęcić kulturze, bo to jest stopień do duchowości. Kulturę potem iść wyżej jeszcze. Jak jesteś wyżej, w duchowość wchodzisz, to też możesz korzystać z tej kultury. Wtedy jeszcze ta kultura będzie piękniejsza, delikatniejsza i cudowniejsza. Jeśli z wyższego pułapu spojrzysz nawet na materię, to będzie ona przebóstwiona w twojej świadomości. Nawet ta zła materia, przebóstwisz ją, będziesz ją oddawał najwyższej miłości. Na tym to polega. Żebym czegoś nie pomylił, która to myszka? Ta nie chodzi, no chodzi, widzę, coś tu myrda. <clears throat> Muszę się przerzucić teraz na inny ten.
Drugiego tomu jakieś rozważenie króciutkie jeszcze. Zbawienie to dawanie wszystkiego, Zbawienie to dawanie wszystkiego, to promieniowanie przyjemną energią, która innym przynosi radość i szczęście. By jednak ta energia była pełna i prawdziwa, musi płynąć z duszy, a nie z wyrachowanego ego. Ego wyrachowane oznacza konflikt. Zawsze tak jest. Zawsze będą się kłócić o grosika. Argumenty pustych filozofii, ból, smażenie w sercu i strach to powłoki, które trzeba odrzucić jak najdalej od siebie. Bądź tylko samą esencją miłości i nic więcej. Nie przykładaj wagi do żadnego ziemskiego rozumu i nieboskich uczuć. Bo są uczucia, ale to są boskie i nieboskie. Bowiem one są źródłem naszych <clears throat> niepokojów oraz stresów. Tu, w tym świecie są prawie nieosiągalne. Lecz jak się nadarzy duchowa okazja, pielęgnujmy takie pragnienia, bo one spowodują przybliżenie nam zbawienia. Pierwszym prawdziwym uczynkiem jest intencja, uczucie, współczucie i myśl. Uczynki dokonywane rękami najczęściej nam nie wychodzą. Działanie jest złe, <laughs> bo działanie to jest już takie mechaniczne, to jest taka materialistyczna tylko. Miłość jest subtelna, jest wewnętrzna, jest poezją. A działanie nie musi być żadnego działania tak naprawdę. Nawet Hindusi o tym mówią w swoich pismach wielkich, że cokolwiek zadziałasz, to i tak będzie z tego <laughs> jakaś reakcja, która na ogół jest negatywna. Więc nie koncentrujmy się na sobie, nie działajmy, jak najmniej działajmy, a jak najwięcej kochajmy. W ciele miłość nie jest taka ważna. Ważne jest to, co masz w sercu, co czujesz, co odczuwasz, co byś chciał. Tam w tym, co chcesz. Dlatego ojciec mówi, że w niebie nic się nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. I tutaj też już próbujmy chcieć. No troszkę musimy pracować. Parę godzin dziennie powinno się pracować, resztę poświęcać na przyjemność bycia w miłości, bo życie jest przyjemnością, uwielbieniem, kochaniem, sztuką. <coughs> A za parę dni przejdzie.
To czytałem. Pierwszym prawdziwym uczynkiem jest intencja, uczucie, współczucie i myśl. Uczynki dokonywane rękami najczęściej nam nie wychodzą, ale one też są ważne. Im piękniejsze, tym bardziej świadczą o naszym boskim, a nie kosmicznym pochodzeniu. Nie bądźmy perfekcjonistami, bo wrócimy w ten świat. Musisz być szalony troszkę. Szalony, tak jak ojciec mówił. <clears throat> Szaleństwo, skok na Boga. <laughs> Musisz zrobić skok na bank Boga. To wtedy zbawisz się. Bank Boga trzeba rozbić. A jak go rozbić? Tylko dobrem, miłością, przebaczeniem, poezją, odczuwaniem najskrytszych i najpiękniejszych, najbardziej zewnętrznych i wewnętrznych, najbardziej krzykliwych i najbardziej tajemnych dla siebie uczuć i myśli transcendentnych. Wszystko jest możliwe, wszystko można robić. Nawet jak cię oskarżą o coś złego, że się głupio zachowujesz, ale ty będziesz boski, jesteś aniołem na najwyższym poziomie, a ciebie będą uważać za wariata, albo jakiegoś skrzywionego, albo coś tam. No tak czasami bywa, no. Przecież wszystkich świętych uważali za wariatów, a Franciszka z Asyżu? <laughs> No jeszcze jakiego wariata? Za psychicznie Ojciec Pio mi sam to powiedział, właśnie sobie przypomniałem. Ojciec Pio mi powiedział, że świętego Franciszka z Asyżu, jego współbracia, a zwłaszcza kapłani, tamci i inni jeszcze Kościół, no pod koniec życia, bo on już tam dawał czadu im wszystkim, dach im zrzuca, bo nie o to chodziło, oni wszystko źle zrozumieli, materialistyczne, tak jak zawsze Kościół robi. Franciszek był duchowy i powiedział ojciec Pio o Franciszku, że Kościół uznał go za psychicznie chorego na koniec. <laughs> No bo ściągnął jeszcze swoje łachmany, wszystko oddał, rzucił i nago umarł. <laughs> Nie chciał nic od nich, żadnej materii. No widzicie, taką postawę mieć dzisiaj, to jest piękne. Ale to już inne czasy, nie trzeba zrzucać z siebie niczego, nago nie latać <laughs> po ulicach, bo to już by była jakaś głupota dzisiaj. To nie te czasy. Dzisiaj trzeba kulturalnym być, dobrze wyglądać, ale być wyrzeczonym, unicestwionym. Wtedy miłość będzie buchała. Nawet jak będą cię traktowali, że ty jesteś chory <laughs> psychicznie, coś masz z umysłem i tak dalej, i tak dalej. Nie przejmujcie się tym. Wszystkich tak nazywali i was będą nazywać i mnie. I Jezus zresztą też to samo. Jezusa też uważali za wariata, za Belzebuba nawet, za grzech, za żarłoka, opilca i tak dalej. Tak go nazywali. Więc my też będziemy tacy sami, a jednocześnie będziemy święci wewnętrznie, bo sam poznasz tą wartość, a poznaje się wtedy, kiedy pokochasz Boga, nie siebie, Boga.
I potem w Bogu wszystko. A ty się rozpływasz, ciebie nie ma. Chociaż jesteś. Właśnie. Dobrze, to tyle dzisiaj. Nie czytam już Maćka, bo już nie zdążymy. Bądźcie, trwajcie w systemie miłości przy Ojcu Pio, wkładajmy do koszyczka wszystkie nasze sprawy świata i tak dalej. Nie przejmujmy się niczym, czy będzie wojna, czy nie będzie wojna, bo zawsze wojny były i będą. Meteoryty zawsze gdzieś tam <laughs> w Arizonie walną 500 milionów lat temu. Teraz, czy tam ileś, <laughs> czy 500 tysięcy, już nie pamiętam dokładnie, bo szare komórki mi gdzieś padają. <clears throat> Uderzą następne, na pewno tak będzie, bo zawsze tak było i będzie. Więc nie przejmujmy się tym wszystkim, tylko przejmujmy się miłością do Boga i róbmy to, co trzeba, to, co wszystkie nasze obowiązki domowe. <clears throat> Tak, jak pamiętam, święty Stanisław Kostka też zapytany, bo tam grał w jakieś gry, jakieś karty czy coś tam grali sobie, bawili się. Jakiś jego współbrat spytał go, co byś ty zrobił, jakby teraz przyszła śmierć na ciebie, miałobyś umrzeć teraz, nie? A on <laughs> mówi, że dalej by grał. <laughs> No więc tak trzeba podejść do tego. Dalej robić to, co trzeba, nie przejmować się, nie panikować. Zachować spokój i oddanie Bogu. Bóg wtedy nas wszystkich weźmie tam, gdzie trzeba. <laughs> Gdzie nic nie potrzeba, nic się nie musi, tylko się chce. To jest właśnie to Królestwo Niebieskie. Już w sercu, a potem już realnie, w nowym życiu. To trzymajcie się w systemie miłości i do następnego. Dziękuję serdecznie za wszystko. Wszystkim.